Nagrywam Wam właśnie film o okryciach wierzchnich na zimę, ale chcę Wam pokazać jeszcze siłę akcesoriów. Mam tutaj taki brązowy super total look. Dodajmy do tego co nieco. Modowy srebrny naszyjnik, taki nieregularny, jakby ręcznie robiony, taki niedoskonały. Właśnie w tej niedoskonałości on jest idealny. Na czarnym rzemyku żadne łańcuszki. W podobnym wajbie pierścionek, który też jest taki jakby tłoczony, też taki niedoskonały, nieregularny, srebrno-złoty. To już się wytarło, ale to jest standard, nie patrzcie na to, i tak pierścionek dobrze wygląda, jak będzie srebrno, srebrny też, jak będzie srebrno, szary też będzie dobrze. Chcę dodać mocny akcent w postaci takiej bransolety z liścia, ale zobaczcie, też nieregularny, też taki wytłaczany, też taki po prostu jakby ręcznie robiony. I to jest bransoleta, którą tak się nosi. I na końcu oksy. Nosimy je tak, że możemy część włosów włożyć sobie pod boczne tutaj nauszniki, które strasznie to dodaje modowego vibe'u, bo okulary przeciwsłoneczne nosimy też jesienią i zimą, bo to jest element stylizacji, a nie tylko ochrona przed promieniowaniem i słońcem. I tak ostatecznie z akcesoriami wygląda ten total look brązowy. Zobaczcie, jak te akcesoria dodają po prostu level, level, level. I zapewne większość z Was spodziewała się, że założę na wierzch marynarkę. Otóż, a ja postanowiłam założyć bomberę, skórzaną bomberę, ocieplaną. I zobaczcie, jak to zmieniło całkowicie w taki nowoczesny sposób całą stylizację. Są bardzo nowoczesne spodnie barel, klasyczny golf, ale z krótkim rękawem i do tego bombera. I dobre akcesoria. Bo nie bójmy się używać kurtki skórzanej na przykład zamiast marynarki na co dzień pod płaszcz. Jako zamiennik marynarki, zamiennik swetra. To teoretycznie jest tylko ubranie wierzchnie, ale tak naprawdę może być ubraniem wewnętrznym, czyli takim do chodzenia po prostu w biurze, czy tam idziecie z wizytą, czy gdziekolwiek, to też może to służyć jako fajna, tak, fajny taki zamiennik swetra albo marynarki. Bajo!